Cześć, to ja Szymon. Jesteśmy w Serbii, w miejscowości Paćir. I teraz idziemy na takie sztuczne, różowe jezioro. Trochę w kształcie serca, ale no trochę. Mamy takie materace dmuchane. Są tam też dwa baseny, w których można popływać. Jest nasz taki apartament. I widzimy się na miejscu przy tym różowym jeziorze.
O junaštva svjetla zoro.
Doszliśmy do tego różowego jeziora. Idę do tego jeziorka. O, trochę zimne, ale takie temperatura tego jeziora jest letnia. Ono jest letnie, to jezioro. No jest środek wakacji. Dlatego no to jezioro jest takie let-, letnie. Jest w letniej temperaturze. W tym jeziorze jest słona woda. Słona woda, a to jest środek kontynentu. Jest dlatego taka słona woda, że yy, yy, to pod, pod tym jeziorem jest sól i po prostu ta woda cały czas ma kontakt z solą i jest przez słona. Fajna jest, pomaga na skórę, na kości, ale ran w słonej wodzie no to się raczej nie moczy. Tak ona wygląda. Fajne, w kształcie serca trochę, jak się dobrze przyjrzeć. Różowe, trochę czerwone. Nazywa się Różowe Jezioro.
Jesteśmy w basenach termalnych w budynku koło tego różowego jeziora. Są takie rury, w którym idzie woda z ziemi. Są ciepłe, bardzo ciepłe. I nim idzie woda z ziemi, to jest woda z ziemi. Ten basen jest troszkę zimniejszy od tego. No i jesteśmy w takich właśnie basenach termalnych koło tego różowego jeziora. Ta woda wypływa z wnętrza ziemi, ma około dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza. Więc jest naprawdę bardzo gorąco. Tu jest tak gorąco, a tam jest sobie ogólnie tam jest taka zimniejsza woda. To jest bardzo gorąco, paruje nam. Jesteśmy na tym różowym jeziorze i płyniemy takim jednorożcem na środek jeziora.
Moim jednorożcem.
I zobaczymy, co tam jest. Różowe jezioro. Wywalaj nas! Nie, wiatry są niespokojne, Tosia niespokojne!
O junaštva svjetla zoro, o junaštva svjetla zoro, majko naša Crna Goro, majko, majko naša Crna Goro, jedina si za slobodu, jedi, jedina si za slobodu, ti ostala srpskom rodu, ti, ti ostala srpskom rodu, da će Bog i Sveta Mati, da će, da će Bog i Sveta Mati, da se jednom sve povrati, da se, da se jednom sve povrati.
Tata, ej, teraz Tosia płyniemy statkiem na środek środek jednorożca.
Lovče nam je oltar sveti, lovče, lovče nam je oltar sveti.